Cześć, z tej strony Kacper. Zapraszam Was na recenzję bezprzewodowego odkurzacza pionowego Xiaomi Dreame V dziesięć. Zacznijmy od tego, co znajdziemy w opakowaniu. Już po otworzeniu pudełka ukazuje nam się instrukcja obsługi. Niżej mamy jednostkę odkurzającą z filtrem, wbudowanym akumulatorem i pojemnikiem na nieczystości, a oprócz tego mamy zestaw akcesoriów, a wśród nich jest rozciągana elastyczna rurka przedłużająca, która pozwala nam czyścić w mniej standardowych miejscach, do których sztywną rurką nie dojechalibyśmy. Oprócz tego taką sztywną rurkę oczywiście też mamy i jest ona urozmaicona pinami, które zasilają elektroszczotki. W zestawie mamy też dużą elektroszczotkę z wałkiem, jest stacja ładująca montowana na ścianę, oprócz tego zasilacz sieciowy, który możemy podłączyć albo do tej stacji, albo bezpośrednio do odkurzacza. Poza tym mamy dwie wąskie końcówki z wysuwanym włosiem oraz mniejszą elektroszczotkę z włosiem, a także zestaw montażowy do tej stacji ładującej. Z podstawowych informacji na temat odkurzacza to do dyspozycji mamy silnik o mocy czterystu pięćdziesięciu watów i mocy ssania do dwudziestu dwóch tysięcy paskali. Do dyspozycji mamy trzy różne tryby pracy i w zależności od tego, który wybierzemy, to odkurzacz będzie działał przez pięćdziesiąt pięć minut w trybie pierwszym, przez około pół godziny w trybie drugim oraz przez około dziesięć minut w trybie turbo. To jest już trochę mało, te dziesięć minut to jest trochę śmieszne, ponieważ no nie zdążymy odkurzyć nawet mniejszego mieszkania, no ale jednak ten tryb wyróżnia się bardzo dużą mocą ssania. Dodam jeszcze, że za taki czas pracy odpowiada akumulator o pojemności dwa tysiące pięćset miliamperogodzin, a całość ładuje się przez około trzy godziny. Jeśli chodzi o sposób działania, to tak jak wspomniałem, jest to bezprzewodowy odkurzacz pionowy, czyli przede wszystkim nie mamy żadnego kabla podczas odkurzania i nawet wtedy na kablu niestety nie działa ten odkurzacz, co jest moim zdaniem trochę też wadą, ponieważ gdybyśmy chcieli gdzieś tam odkurzyć na szybko kawałek, a jednak bateria jest rozładowana, to niestety nam się to nie uda. Zwiększa to jednak bardzo mobilność urządzenia, ponieważ bez jakiegokolwiek kabla możemy odkurzyć wszędzie, gdzie tylko chcemy, a żeby uruchomić odkurzanie wystarczy, że przyciśniemy i przytrzymamy klawisz. Szkoda jednak, że nie ma tu jakiejś blokady, żeby ten klawisz cały czas był przytrzymany, tylko musimy cały czas go trzymać, co w przypadku odkurzania nieco większych powierzchni może mieć znaczenie. Zestaw szczotek, który dostajemy, jest naprawdę bardzo pokaźny. Pozwala on praktycznie na odkurzanie we wszystkich możliwych miejscach, no chyba że mamy do dyspozycji bardzo wąską szczelinę. Osobiście mam miejsce w kuchni między szafkami a lodówką, gdzie szczelina jest nieco mniejsza niż rurka, przez co nie jest możliwe tam odkurzanie. Trzeba mieć więc to na uwadze, że te szczotki szczelinowe są ok, bardzo fajne, ale sprawdzają się raczej do odkurzania kanapy czy innych płytkich powierzchni, a w szczelinach między meblami no już niekoniecznie się to sprawdzi. To tak naprawdę wszystkie wady, które przyszły mi do głowy podczas korzystania z tego urządzenia.
Poza tym bowiem Dreame V dziesięć to świetny odkurzacz, który sprawdza się podczas sprzątania znakomicie. I to nawet nie takiego codziennego, lekkiego sprzątania, tylko nawet podczas generalnych porządków, gdy coś rozsypiemy, wszystko odkurzacz wciąga perfekcyjnie. Zarówno z twardych podłóg, jak i z kanap, jak i z dywanów, wszystko wciąga jak należy i nie mam totalnie nic temu odkurzaczowi do zarzucenia. Dodatkowo jest on w pewien sposób bezpieczny dla alergików. Mamy tu bowiem filtr HEPA, który potrafi zatrzymać do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent pyłków, żeby nie wydostawały się z urządzenia podczas pracy. Ten filtr jest montowany od góry, możemy go sobie wyjąć, możemy go wyczyścić, a nawet umyć. Warto jednak bardzo dobrze wysuszyć potem ten filtr. Producent podaje, że nawet powinniśmy odczekać dobę po umyciu. Dodam jeszcze, że urządzenie bez zamontowanej szczotki waży około półtora kilograma. Nie jest to może dużo i nie jest w sumie uciążliwe podczas normalnego użytkowania, jednak no warto pamiętać, że gdy będziemy odkurzać nieco dłużej, to również nawet taka waga może stać się odczuwalna. Na sam koniec jeszcze sprawdźmy, jak głośny jest ten odkurzacz na poszczególnych trybach. Tak jest na trybie pierwszym, tak na trybie drugim, natomiast tak na trybie maksymalnym. Ogólnie jednak myślę, że dreame V dziesięć to świetny sprzęt, który sprawdzi się w każdym domu znakomicie. Wciąga wszystko z dużą skutecznością, dodatkowo mamy spory zestaw szczotek, za pomocą których możemy odkurzyć praktycznie w każdym miejscu, no może poza wspomnianymi szczelinami obok mebli. Poza tym czas pracy jest całkiem niezły, no chyba że poza trybem turbo, ponieważ no te dziesięć minut to jest trochę mało. Jednak no coś za coś, w te dziesięć minut jesteśmy w stanie bardzo, bardzo skutecznie odkurzyć wszystkie powierzchnie, włącznie z dywanami, z których odkurzacz jest w stanie wyciągnąć niesamowicie dużo. Jeżeli zastanawiacie się nad zakupem tego odkurzacza, to myślę, że w stu procentach jest to sprzęt wart polecenia. Dajcie jednak znać w komentarzach, co wy o nim myślicie, czy wy byście go kupili, czy szukalibyście innego sprzętu. Może Was w ogóle nie interesują odkurzacze pionowe, może wolicie normalne odkurzacze z przewodem, a może wręcz przeciwnie i korzystalibyście tylko z robotów sprzątających. Jestem ciekaw Waszej opinii. Nie zapomnijcie też o łapce w górze oraz subskrypcji na kanale, a tymczasem ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia w kolejnych materiałach. Cześć!